Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spotkali żeśmy się dzisiaj tutaj w przeddzień rocznicy Bitwy pod Lenino. Bitwy, która odbyła się 12 i 13 października 1943 roku. Na bazie pierwszej Dywizji Piechoty utworzona została następnie korpus, armia pierwsza, która była zalążkiem nowych sił zbrojnych w Polsce.
Nie, nagrywa się.
Nie, ja tam byłem, no oprócz tego
Pani Krystyna.
Tam była jeszcze, teraz to jest jezuicka.
Czyli tam właśnie jak jest promenada tam jest, tak?
No, na Wesołej też, tam jest, bo to też Kiedyś tam
Jest, wiem, tak. Tak.
Pani Maria Jarosz.
O, gdzież jak cię gratuluję.
Prosimy jeszcze kolegę Bartosza Bieszczada.
Łukasz, Tobie chciałem podziękować za duży wkład i zaangażowanie nie tylko na rzecz przyjaźni polsko-rosyjskiej, ale na rzecz stosunków dobrych międzyludzkich. I to, co Ty robisz, to stanowi awangardę polskiego społeczeństwa, nie tylko naszego środowiska, ale całego polskiego społeczeństwa. Z takich ludzi jak Ty trzeba brać przykład. I na wzór tego, w jaki sposób Ty się zachowujesz i co swoją osobą reprezentujesz, chciałem Cię udekorować medalem za zasługi Braterstwa Polsko-Rosyjskiego.
Tutaj dwie poprosimy. Dla mnie akurat dwie.
Gratuluję, przyjacielu. Certyfikat do odznaczenia.
To jest braterstwo rosyjskie?
Proszę. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. I znaczek na garnitur, żebyś zawsze pamiętał, że Braterstwo Polsko-Rosyjskie istnieje, adekwatnie jest i jest zawsze gotowe do współpracy i pomocy Wam w każdym kierunku, na każdej płaszczyźnie i jeżeli chodzi o Was, przyjacielu, jeżeli ja mam pomóc i cokolwiek zrobić, nie mam skrupułów.
Jesteście zawsze gdzie trzeba.
Te słowa w tej sytuacji można użyć. Romek, zanim Braterstwo Polsko-Rosyjskie stało się oficjalną organizacją, byliśmy ruchem społecznym nieformalnym. Dzięki Twojej inicjatywie, Twoim namowom, Twoim pomysłom, Ty mnie zainspirowałeś do tego, żebym zarejestrował organizację. Pierwszym naszym przedsięwzięciem był rajd z Nocnymi Wilkami. Dokonaliśmy coś, co było niemożliwe. Zrobiliśmy to we dwóch. Romek, za to chciałem Ci naprawdę bardzo serdecznie podziękować. I cieszę się, że jesteś ze mną tyle lat i nigdy w życiu mnie nie zawiodłeś. Jeszcze dwóch takich jak Ty i wojnę wygramy. Proszę.
Dziękuję jeszcze raz.
Romek, to ja dziękuję.
Za pierwsze naczelne zadanie, jakie stoi przed naszym narodem, uważamy rozbicie wroga, który czwarty rok panoszy się na gruzach naszych miast, na popieliskach naszych wsi. Związek Patriotów Polskich chce dopomóc krajowi i wszystkim tym, którzy biorą udział w dziejowych zmaganiach z faszyzmem. Poprzez uformowanie polskiej jednostki wojskowej w ZSRR, poprzez braterstwo broni z Armią Czerwoną w wojnie z Niemcami, Związek Patriotów Polskich zmierza do tego, by umocnić istniejące już więzy sympatii między narodem polskim i narodami Związku Radzieckiego i przyczynić się do ich utrwalenia na przyszłość. Związek Patriotów walczy o Polskę demokratyczną, w której interesy narodu nie będą podporządkowane uprzywilejowanym, w której urzeczywistni się prawdziwa władza ludu.
Jeszcze jedno pytanie.
I musimy się nauczyć działać wspólnie. Ponad podziałami. Ja zawsze o tym pisałem i to, co tutaj się dzieje, to, co zrobił Łukasz, to jest odzwierciedlenie tych wszystkich słów, że zaczynamy mówić wspólnym językiem. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby działać ponad podziałami i robić wszystko w tym kierunku, nie patrzeć się na to, co nas dzieli, tylko na to, co nas łączy. Bo jeżeli będziemy się patrzeć na to, co nas dzieli, nigdy nie osiągniemy wspólnego kompromisu. A żeby Nie ulec klęsce Zachodowi, musimy mówić jednym wspólnym językiem. A później dopiero, jak już osiągniemy tę wiktorię, powiedzmy w skali 10% na przykład, dopiero wtedy możemy mówić o tematach, które nas dzielą, bo do tego jest konstruktywna dyskusja potrzeba, ale trzeba wiedzieć, kiedy tą konstruktywną dyskusję wdrożyć w życie, a kiedy na początku kierować się tylko tymi rzeczami najbardziej istotnymi, które muszą doprowadzić do tego, żebyśmy mogli mieć możliwość wykonywania naszych zadań w sposób nie tyle co realny, ale skuteczny. Żeby pokazać dobry wizerunek Polaka w Rosji i dobry wizerunek Rosjanina w Polsce. Jest to bardzo trudne zadanie ze względu na to, wszyscy dobrze tutaj Państwo zdajecie sobie z tego sprawę, że teraz polski system polityczny działa w kierunku, żeby podzielić nasze narody. I naszą główną rolą Organizacji Braterstwa Polsko-Rosyjskiego jest pokazać, że są Polacy myślący inaczej, którzy nie mają zabetonowanych głów i którzy potrafią cokolwiek zrobić w tym kierunku, żeby pokazać, że przede wszystkim jesteśmy ludźmi. Bo najpierw jesteśmy ludźmi, a później jesteśmy narodami. Jeżeli my to zrozumiemy, zaczniemy działać ponad podziałami. To jest najważniejsza sprawa, bo reprezentujemy tutaj różnego rodzaju organizacje, różnego rodzaju poglądy. Tylu, ilu jest ludzi, każdy ma swoje zdanie, ale jest jedna rzecz bardzo ważna. Pamiętajmy przede wszystkim o tym, zawsze to mówię ludziom w braterstwie polsko-rosyjskim, jesteśmy Polakami i mamy obowiązki polskie, ale mając obowiązki polskie, musimy pamiętać, kto jest naszym przyjacielem, a kto jest naszym wrogiem. Teraz ten wróg jest zamieciony prawdziwy pod dywan i jest kreowany na prawdziwego przyjaciela, a to jest nieprawda. Amerykanie chcą się bić Polakami z Rosją, a my na to nie pozwolimy. I ja się tego nie boję mówić. Jeżeli przyjdzie mi oglądać świat za krat, to wiem, że do tego doprowadziłem już, że są ludzie, którzy mnie zastąpią. I to jest dla mnie najważniejsza sprawa, żebym ja mógł siąść z boku i żebym mógł się popatrzeć na tych ludzi, którzy będą robili to, co myśmy zapoczątkowali. To jest bardzo ważne i mam nadzieję, że zostałem dobrze odebrany. Dziękuję bardzo.